Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela, którzy przez 6 lat tworzyli wzorową rodzinę, zaskoczyli wszystkich swoim niedawnym rozstaniem. Para, która dotychczas promowała harmonijną zamianę ról domowych i zdawała się żyć bez większych turbulencji, nagle znalazła się w centrum medialnego zainteresowania. Rozstanie to zaskoczyło nie tylko fanów, ale i całą branżę rozrywkową, bowiem obydwoje długo unikali komentowania swojej sytuacji prywatnej. Sytuacja zmieniła się, gdy Agnieszka Kaczorowska pojawiła się w programie Kuby Wojewódzkiego, a krótko po tym Maciej Pela udzielił wywiadu w Dzień Dobry TVN. Oboje zdecydowali się opowiedzieć o swoich doświadczeniach, choć wcześniej zobowiązali się do milczenia ze względu na dobro córek. Kaczorowska w swoim wystąpieniu zaznaczyła, że czasem w życiu dochodzi do rozstań i teraz jej priorytetem jest dobro dzieci. To wywołało falę spekulacji, czy pojawienie się Peli w mediach miało wpływ na decyzję Kaczorowskiej o blokowaniu komentarzy na jej profilach społecznościowych, co mogło być próbą ochrony swojej prywatności i uniknięcia negatywnych reakcji. Rozstanie pary z pewnością zostanie długo analizowane w przestrzeni publicznej, a ich decyzja o stopniowym otwieraniu się na rozmowy w mediach może sugerować chęć kontroli narracji i ochrony własnego wizerunku. Jak długo będą jeszcze komentować swoje życie prywatne i jakie kroki podejmą dalej, aby zarządzać swoją nową rzeczywistością, pozostaje kluczowym pytaniem w kontekście ich dalszej kariery i osobistego życia. Rozstanie Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli nadal budzi zainteresowanie wśród fanów oraz mediów. Pojawienie się Peli w programie Dzień Dobry TVN, gdzie wyraził swoje rozczarowanie i zdziwienie zakończeniem związku, dostarcza nowego kontekstu do ich sytuacji. Jego emocjonalne wyznanie: ja nie byłem przygotowany na to rozstanie w żaden sposób, dlatego to, co ludzie odbierają, było po prostu moim rozbiciem się na 1000 kawałków. Nawet ona, będąc w programie, wysyłała mi wiadomości, że nie może się doczekać, aż wróci, że tęskni za mną, że chce się zatopić w moich ramionach. 2 dni później się dowiaduję, że to jest koniec, podkreśla, jak trudno przyszło mu się pogodzić z nową rzeczywistością. Z drugiej strony, Agnieszka Kaczorowska, choć na zewnątrz wydaje się utrzymywać spokój, również przeżywa trudności. Jej decyzja o blokowaniu możliwości komentowania jej postów w mediach społecznościowych może być próbą ochrony przed negatywnymi reakcjami i zachowaniem prywatności. Ostatni post Kaczorowskiej, w którym opublikowała nagranie ze wspólnych chwil ciszy z córkami oraz jej odpowiedź na negatywny komentarz internauty.
A ja wierzę w uśmiech nawet w trudnych chwilach i zawsze będzie mi towarzyszył. Sugeruje, że stara się zachować pozytywne nastawienie mimo wewnętrznych zmagań. Obie postacie, zdając się na publicznym forum kwestionować swoje wcześniejsze intencje, muszą teraz nauczyć się funkcjonować w nowej rzeczywistości zarówno jako publiczne postaci, jak i rodzice. Ich przyszłe działania i sposoby radzenia sobie z sytuacją emocjonalną i rodzicielską będą nadal pod obserwacją. Jak długo Kaczorowska i Pele będą potrzebowali czasu na dostosowanie do życia po rozstaniu i jakie strategie przyjmą, aby odbudować swoje życie prywatne i publiczne, pozostaje kluczowym pytaniem dla wszystkich śledzących ich historię.